B R Z Art przedstawia Igrzyska Ognia i Stali. Niepowtarzalne widowisko wiernie oddające atmosferę czasów, kiedy to najlepsi z najlepszych stawali do walki o honor i chwałę. Pierwsze otwarte Mistrzostwa Polski w pełnokontaktowych walkach rycerskich. Prawdziwa rywalizacja, w której adrenalina sportów walki łączy się z pięknem rycerskiego ducha. Już dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego czerwca Fort Bema w Warszawie stanie się areną walk współczesnych rycerzy. Najlepsi zawodnicy, mordercze treningi, najwyższej klasy broń i pancerze. Dwa najdłuższe dni w roku pełne potyczek, podczas których trzystu zawodników zmierzy się ze sobą w prawdziwych pojedynkach i walkach drużynowych. Na ubitej ziemi o tytuł Mistrza Polski zmagać się będą pieszo i konno pretendenci z całej Polski i Europy. W olbrzymim obozie średniowiecznym otaczającym arenę walk zamieszka na ten czas ponad pół tysiąca osób. Staną też niezliczone kramy rzemieślników. Na przeszło dwudziestu hektarach powstanie miasteczko turniejowe z wieloma atrakcjami i zapleczem gastronomicznym. Od świtu do nocy pełne adrenaliny walki w historycznej oprawie. Gorąca atmosfera i prawdziwe emocje. Koncerty i występy zespołów muzycznych. Najlepsi wojownicy. Lśniące zbroje. Ogień i stal. Niech rozpoczną się igrzyska. Więcej informacji na w w w kropka igrzyska ognia i stali kropka p l.